I teraz jakie te reakcje przeciwprzeniesieniowe terapeuci mogą mieć w relacji z pacjentem borderline? Ponieważ one są dość charakterystyczne i są dość trudne, bo ci pacjenci nie są łatwymi pacjentami w pracy. Po pierwsze, można mieć tak zwane fantazje o ratowaniu pacjenta. Te fantazje przejawiają się tym, że pacjent wydaje nam się jakimś takim przypadkiem beznadziejnym, który należy uratować za wszelką cenę i zaopiekować się nim bez względu na koszty. I ja muszę powiedzieć, że naprawdę ja miałam takich przypadków bardzo dużo, właśnie jeszcze pracując kilka lat ładnych wstecz. Na przykład trafiał do mnie pacjent, który mówił z wielkim rozżaleniem, że ja już jestem piątą terapeutką czy terapeutą, do którego on trafia. No i ja z takim poczuciem, że no już muszę coś tu zrobić takiego właśnie, żeby coś temu pacjentowi dać, wchodziłam w te relacje i dopiero później się na superwizji czy gdzieś tam orientowałam, że no przecież właśnie to jest ta reakcja przeciwprzeniesieniowa. To jeszcze było bardzo dawno temu w trakcie mojego szkolenia. Nie to, żebym teraz była taka super i mi się to nigdy nie zdarzało. Poczucie winy. Możemy przeżywać poczucie winy, kiedy to ratowanie się pacjenta nie udaje. Tak? Ono się pojawia też w kontekście powtarzających się oskarżeń pacjenta o to, że terapeuta go nie lubi lub nienawidzi, lub jest jego wrogiem, że częsty scenariusz taki doprowadza do zirytowania w końcu terapeuty, no bo czujemy się oskarżeni bezpodstawnie i czujemy, że naprawdę pacjent coś w nas nogą za przeproszeniem upycha. I w związku z tym w sposób nawet nie tyle, że terapeuta to wyraża, on zaczyna po prostu myśleć w sposób niechętny o pacjencie i jakoś swoją postawą, taką komunikacją, no, którą też niewerbalną się posługujemy, czasem tonem głosu, czasem jakąś miną, możemy spowodować, że pacjent to rozpozna. No i to sprawia, że on jeszcze bardziej podkręca swoje oskarżenia o brak współczucia, o brak prawda, prawidłowego zaopiekowania terapeutycznego i tak dalej. I oskarża. No i to oczywiście, ponieważ rzeczywiście gdzieś w środku poczuliśmy, że nas to irytuje, co ten pacjent robi, no to to poczucie winy no jest takie adekwatne też. I te oskarżenia się wydają nam adekwatne, więc tym bardziej je jakoś czujemy. A to jest wszystko po prostu reakcja przeciwprzeniesieniowa i to jest coś, co pacjent z nami rozgrywa w scenariuszu swoich objawów po prostu.
Poczucie winy za objawy pacjenta. Bardzo często na początku pacjent borderline prezentuje się dość, bym powiedziała, zdrowo, tak? I zanim my się zorientujemy, że to jest właśnie osoba z tego poziomu, bardziej z poziomu organizacji osobowości, tak? Bo i na przykład bliżej tego końca neurotycznego, no to później dopiero się okazuje, że tam jest dużo więcej tych objawów, no i że my nagle temu pacjentowi właśnie nie pomagamy i przeżywamy dość duże w związku, że jakbyśmy, nie wiem, rozkręcili te objawy, tak jakbyśmy pogorszyli tego pacjenta w trakcie tego procesu naszego i przeżywamy poczucie winy, podczas kiedy to po prostu ten pacjent się odkrywa. To nie jest tak, że my w wyniku naszych działań pogorszyliśmy tego pacjenta, ale psychoterapeuci bardzo często przeżywają taki rodzaj poczucia winy i to jest, o Jezu, przepraszam, i to jest poczucie winy adekwatne do, po prostu to jest przeciwprzeniesieniowa reakcja na to, co pacjent nas de facto chce jakoś nieświadomie wywołać.